Witam Państwa w kolejnym filmie na kanale Centrum A G D kropka com. Ten film powstaje wynikowo do filmu, który nagrywałem przed chwilą, czyli o czarnych bateriach Franke. I jeśli chodzi o następny film, który powstanie po tym, czyli młynki do odpadów, również Franke. Natomiast w związku z tym, że mam baterię, mam wyciskarkę, wyciągnąłem moją wyci-, wolną obrotową wyciskarkę, to chciałbym Państwu właśnie pokazać, jak ta wyciskarka działa w praktyce. A chcąc nie chcąc, chcąc przedstawić młynki do odpadów, nic nie będzie służyło lepiej temu niż właśnie resztki po wyciskaniu owoców. Ci z Państwa, którzy chociaż raz korzystali z wyciskarki do owoców, wiedzą, jak duża ilość właśnie takich bioodpadów powstaje właśnie z wykorzystaniem wolnoobrotowej wyciskarki. Ale nie przedłużając tego wstępu, przejdźmy do meritum sprawy. Owoce mam pokrojone, zestaw all-in, tak jak Państwo widzicie, wykorzystuję u siebie w domu i naprawdę działa rewelacyjnie w przypadku między innymi na przykład też korzystania z wyciskarki, natomiast nie o nim jest ten film. Przechodząc do konkretów. Wolnoobrotowa wyciskarka. Mamy taki element do przepychania owoców, które właśnie przechodzą przez ten element. Mamy ślimak. Ten ślimak właśnie powoduje nam przeciśnięcie tych owoców przez tego typu sito. To sito pozwala właśnie na uzyskanie tak doskonałego smaku tego soku, plus zachowanie większości walorów od-, odżywczych. W zestawie z, z tą wyciskarką są dwa sita. Jedno z takim grubym okiem, drugie z takim cieńszym. Nie ukrywam, z tego korzystałem dwa razy. Nie lubię, wolę taki właśnie, który jest zdecydowanie bardziej, m-, mniej tego miąższu ma w sobie. Ale idziemy dalej. Składamy, ustawiamy. Wyciskarka musi, ten ślimak musi wpaść w takie elementy, które są tutaj. Zakładamy, tyle. Możemy wyciskać. No i teraz tak, z tyłu mamy włącznik, do góry. Od razu uprzedzam, odgłos wyciskanej marchewki potrafi być straszny. Nie wiem, jak będzie na mikrofonie, ale brzmi to gruszka, nektarynka, pomarańcza. Trochę mi tu baterie utrudniają życie, ale do ogarnięcia. I tak jak Państwo widzicie, już się pojawia sok, tym możemy dopchnąć i w tym momencie przechodzi nam dalej, tak żeby nie trzeba było wkładać dłoni do środka.
Jedziemy dalej z tematem. I teraz tak, tu mamy też jeszcze regulację kąta, znaczy możliwości otwarcia na, e, na tą pulpę wychodzącą. Możemy zamknąć albo otworzyć tak, żeby ona właśnie nam wychodziła. A marchewkę zostawię na koniec, bo taka ciekawostka, marchewka bardzo dobrze przeczyszcza resztę całego układu właśnie z resztek, jeszcze na przykład jakiś pomarańczy, która mogłaby gdzieś zostać, więc to sugeruję zostawiać na koniec. Trochę za duża ta gruszka. No i tak jak Państwo widzicie, mamy dwa jabłka, dwie nektarynki, dwie pomarańcze i wesz-, wyszło z tego około czterysta pięćdziesiąt mililitrów soku, czyli całkiem sporo, ale jednocześnie biorąc pod uwagę też ilość tych odpadów, jaka się tutaj znajduje, tak jak Państwo widzicie, naprawdę ta wyciskarka robi dobrą robotę. No i teraz marchewka na sam koniec i sok ogarnięty. No i tak jak Państwo widzieliście, sok naprawdę konsystencją wygląda fajnie. Nawet tutaj widać jeszcze trochę marchewki, która się nie rozmieszała zresztą. I wygląda to w ten sposób. Wszystko zależy od tego, co lubicie, tak? Jeśli lubicie na przykład pomarańcze, można dać więcej pomarańczy, można dać więcej jabłka. Nie ma tutaj jakby większego ograniczenia dotyczącego tego, z czego będziecie chcieli Państwo ten sok zrobić. Tak jak Państwo widzieliście, dzięki wykorzystaniu wyciskarki wolnoobrotowej możecie przygotować sok w dowolnej konfiguracji. Natomiast nie na tym kończą się jej możliwości. Wykorzystując sito o dużych oczach, czyli to, co tutaj widzicie, możecie przygotować, na przykład tu powiem jako praktyk, doskonały sok, taki przecier pomidorowy, między innymi do zupy pomidorowej. Jeśli Wy lubicie, Wasze dzieci lubią pomidorówkę, doskonale to się będzie sprawdzało w praktyce. Kolejna rzecz, to rozwiązanie pozwala na przygotowywanie wszelkiej maści właśnie przecierów typowo owocowych, takich bardziej soków warzywnych, na przykład dla dzieci. To jest naprawdę niezwykle użyteczne rozwiązanie i urządzenie. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych materiałów.